Siemaneczko kochani widzowie, z tej strony Przemek i witam was ponownie na naszym kanale. Jako że sezon nowy Premier League jest już tuż, tuż za okienkiem, no to z chłopakami się razem spotkaliśmy i chcieliśmy wam przedstawić nasze predykcje na pierwszą kolejkę nowego sezonu Premier League. Siemaneczko panowie.
Siemanko.
Cześć.
Myślę, że nie będę zbytnio tutaj przedłużał, jako że wiemy, co to jest tematem głównym tego odcinka. Są to pierwsze spotkania nowego sezonu Premier League. Jedyne, o czym chciałbym wspomnieć, to jest to, że jeśli chcecie być na bieżąco z naszymi materiałami, to pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji dla tego kanału oraz również pamiętajcie o naszej lidze F P L. Jesteś może zapalonym graczem fantasy? Jeśli tak, to serdecznie zapraszamy Cię do naszej ligi F P L-owej. Dla jej zwycięzcy przewidujemy nagrodę w postaci dowolnie wybranej przez Ciebie książki o tematyce piłkarskiej. Link w celu dołączenia znajdziecie w opisie do filmu. Dobrze chłopaki, przejdziemy do spotkania. Mecz otwarcia nowego sezonu Premier League, czyli Burnley kontra Manchester City. Piątkowy wieczór, godzina dwudziesta pierwsza na Turf Moor, klasycznym Turf Moor. Ja tutaj się spodziewam dość ciekawego spotkania. Myślę, że Manchester City wygra, ale widzę tutaj bitwę, że tak powiem, na bitwę na noże. Dużo bramek, wynik trzy do dwóch dla The Citizens.
To ja widzę to zdecydowanie odmiennie, czyli w sumie <laughs> trochę typowo jak mecz Guardioli z jakimś jego uczniem, czyli po prostu to będzie jedno wielkie wyczekiwanie taktyczne, co zrobi przeciwnik i ostatecznie City wygra albo jeden zero, albo ewentualnie dwa do jednego.
A.
Oczywiście no, dla konesera futbolu to będzie ciekawe spotkanie, bo to na pewno będzie widać różną zmianę pozycji, zmiany tam taktyczne, et cetera, et cetera. Natomiast no, do takiego postronnego może się wydać trochę nudnawe.
To mnie zaurowaliście. Ja tutaj raczej lecę w cztery jeden dla Manchesteru City i spotkanie gołego tyłka z batem, no. Jakby szanujmy się, no tutaj wjeżdża Beniaminek na, na Manchester City z praktycznie całym zdrowym składem i tak dalej. Ja wiem, że może nie przekonywali na, w meczu o, że tak powiem, salaterkę, czy jak to się tam nazywa ładnie. Więc ja bym obstawiał mimo wszystko tutaj jakąś zdecydowaną wygraną City, no bo jednak z reguły City nie, nie miewało problemów z, Beniamin, z Beniaminkami, a mimo wszystko Burnley nie... No to nie jest aż taka drużyna, która miałaby chyba zaskoczyć Guardiola, aczkolwiek oczywiście mogę się mylić, ale to dobrze, mamy różne, trzy różne opinie, bo bym powiedział, że skrajnie różne opinie.
Dobrze. Pierwsze sobotnie spotkanie i to było chyba dla mnie najłatwiejsze spotkanie do obstawiania, czyli Arsenal u siebie na Emirates z Nottingham Forest. I tutaj widzę czyste, czyste rozwalenie Forest bez żadnego, bez żadnej bramki dla, drużyny Nottingham. Myślę, że Arsenal bierze to cztery do zera. Takie typowe otwarcie na Emirates.
No ja też obstawiam cztery do zera i to będzie po prostu pogrom <laughs> drużyny z Nottingham.
Hmm.
<laughs> Nie no, trzy zero.
Mm-hmm. Hmm. Dobrze.
No to, to raczej nie będę kombinował. To, to nie jest ten, to nie jest Brentford, żeby tam Arsenal tak zaskoczyć stałymi fragmentami gry, więc tutaj raczej cudów nie będzie.
Szybka akcja.
No.
Bardzo szybka akcja.
Jeszcze Nottingham bez jakichś transferów, co jest niepojęte w ogóle.
Nietypowe.
Nie no, tutaj to raczej Arsenal by musiał sobie sam nogę podłożyć, żeby mieć problemy z Nottingham, no jakby...
No.
Tutaj musiałby się pojawić po prostu ten mem. Arsenal, Arsenal, Arsenal.
Tak. Albo Havertz, Arsenal.
Myślę generalnie, że ten start sezonu nie będzie tak dobry w wykonaniu Arsenalu, ale to nie jest ten mecz, w którym oni się zatną, na, no, na pewno nie. A byliśmy dość jednogłośni. Ciekawe, czy teraz będziemy jednogłośni. Bournemouth kontra West Ham. West Ham, w którym e, troszkę taka ponura atmosfera panuje. Po tym jak odszedł Declan Rice, po tym jak się nagromadziło pieniążków i nic się póki co z tymi pieniędzmi nie zrobiło, aż do przyjścia Edsona Alvareza. Wybiło wtedy dość dużo ciekawych rzeczy, chociażby to, że próbują się oni rzucić za Harrym Maguire'em i Scottem McTominayem jako podwójnym ruchu. Santa Maria.
Możemy cofnąć do tych, możemy cofnąć do tych predykcji i wrzucić ich do spadkowiczów?
O, beszki.
A, a. A z drugiej strony mamy gospodarza, czyli Bournemouth, które no ma tą dużą zmianę właścicielską, wywaliło Gary'ego O'Neilla latem. I pytanie, co tutaj się będzie działo w Bournemouth, bo to jest na pewno troszkę projekt niespodzianka. Ja na otwarcie spodziewam się troszkę takiego nudnego dość meczu tych obu ekip. Czuję, że ten West Ham pomimo takiej też niewiadomy tam panującej prześlizgnie się jakoś po jakiejś brameczce, powiedzmy Bowena, takie skromne jeden do zera na otwarcie. Co nie świadczy, że West Ham będzie miał dobry sezon, a Bournemouth zły.
Ja tam widzę ogólnie, no ja jestem optymistycznie nastawiony do sezonu Bournemouth, no ale ja widzę tutaj typowy mecz West Hamu z zeszłego sezonu, czyli jakaś szybka stracona bramka po smrodzie, który się dzieje w tej drużynie i potem nagłe odpalenie, tam jakieś próby ataków i ostatecznie wyciułanie tego jeden do jednego. Natomiast yy, myślę, że mimo wszystko to Bournemouth będzie bardziej pokrzywdzone tym remisem aniżeli West Ham.
Pany, to jest paździerz tak zwany, no. Dlaczego tam to robią? Znaczy nie, dobrze, to będzie w multilidze, nie trzeba będzie aż tak się nad tym zagłębiać, to bo jakby to oczy bolą, no. Tak wolę ekstraklasę, no, mimo wszystko. Dajmy jeden jeden i zapomnijmy o tym meczu. Jakby z całym szacunkiem do tych zespołów, ale no... Czy West Ham tam zdobywca Ligi Konferencji, prawda, można hurdur tam im zrobić pany, ale no jeden jeden i, i powiedzmy zapomnijmy o tym spotkaniu.
Jak już tak wspomniałeś o tej multilidze, multilidze, to swoją drogą jest ona bardzo paździerzowa, że tak powiem, na to otwarcie.
No dzięki, znaczy może ktoś w końcu wymyślił tam w genialnie, pomyślał u góry, że najgorsze mecze dajmy w multilidze, to przynajmniej coś się będzie działo.
I Tak, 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 tak. Ale chyba najciekawsze z tych spotkań mówimy teraz, czyli Brighton kontra Luton, które tutaj w, po tylu latach, nie, nie wiem szczerze, kiedy ostatni raz byli w PremierLeague, czy byli w ogóle, to już dane dla statystyków, ale będzie to ich pierwszy mecz w tym sezonie. Ja się niestety spodziewam, niestety dla jakichś tutaj fanów Luton, jeśli są z nami tacy, a wątpię w to <laughs> troszkę, spodziewam się kontynuacji dobrej formy Brighton i trzy do jednego na otwarcie moim zdaniem. Dużo zobaczymy ciekawej ofensywy, nowej troszkę ofensywy Brighton.
Ja pójdę mocno odważnie, ja dam pięć jeden dla Brighton. Szkoda Luton, natomiast czuję, że De Zerbi wejdzie z pełnej epy i no nie będzie co zbierać z Luton.
E, ja tylko uzupełnię, że tak, że Luton Town chyba tam trzydzieści jeden lat temu ostatni raz występowała na boiskach PremierLeague, więc jakieś <laughs> wspominki, no jakby żadnego za świecie nie było, jak Luton Town było i to tak z dużym zapasem. Tutaj raczej walki bym się po Luton nie spodziewał, ja bym bardziej, jeszcze, jeszcze na The Amex, to tutaj nie wiem, no trzy jeden, cztery jeden, trzy zero, dobrze, dajmy to trzy jeden, żeby, żeby nie było, że jestem jakiś niemiły dla Luton, to trzy jeden i koniec pieśni raczej.
Ale wszyscy, ale wszyscy, wszyscy daliśmy chociaż tego gola Luton. Także jakaś, jakiś promyczek, promyczek nadziei.
Nie no, zawsze muszą ociułać jakąś jedną.
No, ja chcę po prostu jak najwięcej bramek, no. <laughs>
Hm.
Zwłaszcza, znaczy wiesz, w Brightonie nie będzie na bramce Sancheza, to, to, to tego, tego jesteśmy pewni.
No, czyli wzmocnienie dla Brighton. <laughs>
Znaczy dla Chelsea to mm,
Powiem ci, jak ja pomyślę o transferach z Brighton do Chelsea i tym ostatnim najpiękniejszym, to, to, to fajnie.
transfery z Brighton do Chelsea to Hiszpanów, to mm.
Do, dobrze jest.
Grubiutko. Gru, grubiutko. Panowie, kolejny paździerz o szesnastej. Everton, Fulham, dwie drużyny, które mają ubogie dość lato. Chociaż to Evertonie można już powiedzieć od, od jakiegoś czasu. Ech, szczerze nie wiedziałem, nie wiedziałem, co tu dać, ale jako że na Goodison zawsze to jakoś tam się wiedzie i jeśli też widzieliście nasz poprzedni odcinek, to wiecie, że już dość słabo widzę Fulham w tym sezonie, no to skromne jeden do zera, debiutancki gol Danjumy.
Powiem tak.
O, tak rzuci.
<laughs> Debiutancki grom Ashleya, Ashleya Younga, no.
To jest bardzo możliwe.
Wiecznie młody.
No to, to nie, no powiem szczerze, <laughs> no nie, no. Co to ma być? No to jest niegodziwość. Eee, dobrze. Ja gdzieś muszę umiejscowić zacny wynik zero zero, bo to jest pierwsza kolejka, więc coś takiego musi mieć miejsce moim skromnym zdaniem. I to jest mecz, który mi się najbardziej zapowiada na zero do zera. Eee, ewentualnie na, że tak powiem, karnego dla Mitrovicia, czyli na zero do zera, bo on nie strzela przecież z tych karnych ostatnimi czasy.
Bo go nie będzie w klubie.
To też jest taka szansa. Więc ja zero do zera. Paździerz, paździerz. Jeszcze, jeszcze lepszy paździerz od tego Bournemouth West Ham.
Grubo.
Może być.
Grubo.
Ja już to widzę. I tu, jak tak powiedziałem, to będzie trzy trzy jakieś takie szalone, nie? Od razu to widzę. Ale dobrze, dobrze. Ja wolę zaklinać w złą stronę, żeby było co oglądać.
Oby, oby, oby.
No ja też tutaj daję zero zero. Moim zdaniem tutaj w ogóle Danjuma jak wyjdzie i <laughs> usłyszy taktykę Seana Dyche'a, to się wyora, co tam się dzieje i dlaczego on musi siedzieć w defensywie cały czas.
Biedny Danjuma. E, ostatni mecz z tej pięknej listy multiligowej sobotniej. Powrót Bramall Lane do Premier League. Sheffield United kontra Crystal Palace. Crystal Palace bez Wilfrida Zahy. Sheffield United bez <laughs> jakichkolwiek sensownych transferów oprócz e, prawe, prawego wahadłowego w postaci Kabore. E, daję tutaj wynik jeden do jednego. Nie wiem, spodziewam się takiego meczu, bym powiedział, troszkę niespójnego, czyli jakieś, jakieś takie momenty ofensywy, może ze strony Sheffield United, które gdzieś tam mało znamy, z drugiej tu strony jakieś Eze na przykład, ale no nie spodziewam się jakiegoś porywającego widowiska. Jeden do jednego.
Jeszcze zapomniałeś o Austinie Trustim, który jest super wzmocnieniem Sheffield na środku obrony.
U.
Yy, najlepszy zawodnik Birmingham z zeszłego sezonu na przykład, więc... Yy, nie, no to będzie paździerz nad paździerze. Myślę, że na...
Ja, ja nie myślę, że to będzie paździerz, ja myślę, że to akurat będzie mecz szarpany. Nie paździerz.
Chociaż nie, wiesz co, wiesz czemu myślę, że to nie będzie paździerz? Jedna postać, Eberechi Eze.
Mm.
I myślę, że to będzie dwa do jednego.
I Michael Olise.
On jest kontuzjowany, więc on raczej nie...
Tak.
A, racja.
Tak, yy, natomiast mówię, to będzie dwa do jednego i to będzie gol i asysta Eberechiego Eze i no na pewno jakby strzeli bramkę albo będzie asystował, to driblingiem po prostu podniesie to spotkanie.
Nie umiem. Ja też bym, ja bym postawił na jeden zero dla Crystal Palace, bo jednak właśnie ja bym wyznaczył dwie postacie, właśnie Eberechi, no i oczywiście pan trener szanowny Roy Hodgson moim zdaniem tutaj wykieruje tę drużynę, no bo przecież on zawsze będzie prowadził Crystal Palace do, nie powiem do czego, bo tego mu nie życzę.
To Championship.
Yy, chciałem, nie, nie, nie o to mi chodziło, bo jest takie powiedzenie, że do, do śmierci, ale to jakby...
<laughs>
<laughs> No nie, nie chcę tego mówić w jego przypadku, bo to wiekowy trener, no niech zostanie z nami jak najdłużej yy, i tak dalej, więc jeden zero dla Crystal Palace, a Sheffield, no no my no, żegnamy was, alleluja, no.
Cóż, więcej nie mogę powiedzieć w tej kwestii. Następne spotkanie i myślę, że jest to chyba najciekawsze spotkanie z tych sobotnich, czyli Newcastle United, Aston Villa. Jak tak sobie przyjrzałem historię ostatnich spotkań tych dwóch drużyn, to kto grał u siebie, ten wygrywał z jakieś trzy albo cztery do zera.
Ua.
Jak to tutaj widzę, myślę, że Newcastle będzie miało trzy punkty na otwarcie, ponieważ czuję, że pomimo chyba całkiem niezłego okresu przygotowawczego V, no to jeszcze ta drużyna musi się tam troszkę pozlepiać, zwłaszcza ta defensywa, ale też się spodziewam, że będą się oni mogli przeciwstawić tej defensywie Newcastle, która niby miała taki dobry poprzedni sezon. Jeśli ktoś pokazał w poprzednim sezonie, jak grać na defensywę Newcastle, to była to właśnie Aston Villa, a teraz jeszcze z Musą Diabym grającym na napadzie, wydaje mi się, że będzie można było na kontry jakoś tą dość, nie oszukujmy się, wolną defensywę coś jej tutaj naskórać, dlatego daję wynik dwa do jednego. Dla Newcastle.
Ja daję trzy trzy i to będzie walka na noże z jednej, z drugiej strony i to będzie chyba jedno z najciekawszych spotkań tej kolejki, bo będzie bardzo wyrównane i mówię, będzie dużo akcji ofensywnych, dużo strzałów, dużo bramek, więc trzy do trzech.
Ulala.
Ale daję trzy, dla, trzy do dwóch dla, dla Newcastle. Mimo wszystko wydaje mi się, że to jest silniejsza drużyna, na pewno bardziej doświadczona, a Aston Villa jednak potrzebuje, Aston Villa potrzebuje jednak jeszcze ułożenia tego wszystkiego, ale mamy nadzieję, że Jacob Ramsey się pokaże z dobrej strony. Przynajmniej z Przemkiem na to oczekujemy.
Oczywiście, oczywiście.
Pozdro dla tych, co oglądali odcinek o... I znowu uciekło mi słowo nie ekscentrycznych, ekscytujących.
Tier liście naszych tutaj najbardziej ekscytujących graczy.
Tak, ekscytujących. Tak jest.
Następne spotkanie. Brentford kontra Spurs i tutaj znowu ja widzę taki mecz dość otwarty, mecz obu defensyw, do których nie jestem przekonany. Mecz, w którym myślę, że obie drużyny troszkę postrzelają, daje remisik dwa do dwóch.
Ja daję false start pana trenera Andrzej i się skończy wynikiem dwa do jednego dla Brentford.
Ciekawe. No ja jestem ciekawy, jaki wpływ w Brentford będzie Jaki, jaki wpływ będzie braku Dawida Rai? No bo jednak Flekken wchodzi do bramki prawdopodobnie, a to jest różnica poziomów zarówno i w stylu gry trochę, no bo jednak gra nogami Dawida Rai zdecydowanie wyższa. No i pytanie jest takie, czy za te kilka dni zobaczymy na boisku Harry'ego Kane'a, no bo to też nie jest pewnik przy tych cudawiankach, które się tam będą działy.
Na pewno to na Janie zobaczymy.
No to na ja to nie zobaczymy jeszcze przez troszkę, troszkę czasu.
Hej.
Ale wracając już do wyniku, to a dajmy takie wesołe jeden jeden.
Wesołe jeden jeden.
Takie wiesz, wesołe, że, że będą akcje, będą ten, nie jakieś takie wymęczone jeden, takie wesołe jeden jeden, ale jednak skuteczność Tottenhamu oprócz Harry'ego Kane'a to w poprzednim sezonie wyglądała jak, no nie wiem co, no.
Śmietnik.
Jak Richarlison.
Tak. No dokładnie. I, a znając życie, taki mordę zamknie, że w pierwszym meczu od razu strzeli. Dziedyga.
Oczywiście, oczywiście.
G-
Prawda futbolu. Oj.
Myślę, że teraz przejdziemy do najciekawszego meczu do obstawienia w tej kolejce. Można to nazwać hitem. Nie wiem, może i tak, może i nie. Chelsea kontra Liverpool. <laughs> To jest spotkanie, które przez ostatnie parę sezonów było... To był paździerz typowy już. To był hitowy, hitowy
Hmm.
To się, to się nazywa mecz walki.
paździerz. To się nazywa mecz spod znaku Jamesa Milnera. I tutaj nie wiem, czy daję niespodziankę z mojej strony. Pomimo tej kontuzji Nkunku, czuję, że nie wiem jakim cudem, ale Chelsea to ucięła dwa do jednego. To jest surprise tego odcinka.
Ciekawie. Ja myślę tak. Yy, dwa pewniki są takie. Yy, pierwszy, że obrona Liverpoolu się wyleje, a drugi jest taki, że Dominik Szoboszlai załaduje bombę w pierwszej kolejce yy, i uważam, że to będzie jeden jeden.
Ojej, panie, gdzie? A to się zastanawiam, czy trzy trzy, czy trzy dwa, czy jakieś takie, bo to powiem ci szczerze, ja, ja tu oglądam, ja w zero zero nie wierzę, jakby ja za dużo oglądam Liverpool w pre-seasonie, żeby uwierzyć w zero zero.
zero zero.
Jakby szanujmy się. Biorąc uwagę, że
Ale ty nie bierzesz za czynnik presezonu.
ja nie biorę za czynnik presezonu, ale zobaczyłem też listę środkowych pomocników defensywnych w tym klubie i widzę tam tylko jedno nazwisko, Stefan Bajcetic.
<laughs> No, dlatego dałem dwa do jednego.
I jakby, czy to, to idealnie podsumowuje jakby defensywę tutaj ułożoną, zwłaszcza w, i zobaczyłem też na transfery Liverpoolu do linii defensywy i ona jest tak długa, że jej nie wymienię, bo jej nie pamiętam. Mnie bardziej zastanawia, czy Chelsea w ofensywie da radę, jak dużo sytuacji da radę wykorzystać, które tam się nadarzą, bo dla mnie tam jest większy problem i tam powiedzmy, że to jeden jeden trzy dla Liverpoolu. Znaczy trzy jeden dla Liverpoolu, czyli wynik Chelsea jeden, Liverpool trzy, to tak.
No ja tak rzuciłem to Chelsea, bo myślę, że to będzie ten, ten tak zwany wake-up call dla Liverpoolu, że trzeba co nieco jeszcze podziałać na rynku i może to byłoby dobre w sumie dla Liverpoolu. Tak, taki prysznic zimny.
Może być i tak, nie? Jakby mnie bardziej mm, ciekawi w tej sytuacji, jak to Chelsea będzie wyglądało za Pochettino w takim pierwszym oficjalnym meczu. Ja mam nadzieję, że to w końcu nie będzie to Chelsea z Liverpoolem takie, że Chelsea jest słabe jak jasny gwint, ale i tak ten remis wyciłają jakimś cudem, no.
No.
Że oni tam zawsze z jakiegoś, nie powiem, zakamarków, jakichś jaskiń to z jakiś remis wyciągali, przecież to masakra była.
To prawda, to prawda. Meczem, który zamyka nam tą uroczystą pierwszą kolejkę, jest poniedziałkowe spotkanie na Old Trafford, w którym Manchester United mierzy się z Wolverhampton. Co ja tutaj myślę o tym meczu jako kibic Manchester United? No, wyczuwam takie spotkanie, gdzie po pierwszej połowie będzie zero do zera i tacy będziemy troszkę zamuleni, niedosyceni. Ostatecznie wyczuwam jednak wynik dwa do jednego, ale nie wiem, czy to będzie jakiś super start generalnie United w tym sezonie w lidze. Myślę, że tutaj powinni sobie poradzić, ale jak będzie dalej, no to zobaczymy.
Nie no, dziku, nie doceniasz tego. Ja myślę, że to będzie tak, że Wolverhampton przez pierwsze piętnaście dwadzieścia minut będzie wyglądać tak, że o kurde, oni mają szansę wygrać nawet ten mecz, albo chociaż punkt wygrać. I dostaną punkty i trzy do zera i koniec, dziękuję, do widzenia.
I trzy zero w sześćdziesiątej, tak? <laughs>
I na, na tym to się kończy.
Nie, to ja bym obstawiał na protokół męczenie buły i to takie jeden zero gdzieś tam w osiemdziesiątej minucie gdzieś dorzucone jakąś lagą, nawet tego Bruno na Rashforda, czy nie wiem, tam innego, chciałem powiedzieć Elangę, no ale przecież już go tam nie ma, innego tam Gaspacho i, i innych tam asiorów, no. To znowu będzie takie męczonko buły, moje ulubione wykonanie Manchester United, tak dobrze robione w poprzednim sezonie.
Bardzo skuteczne.
No trochę tak, nie? Jakby, no ja, ja chcę wierzyć, że Wolves jest w stanie strzelić bramkę. Ja chcę w to uwierzyć z całym swoim wewnętrznym przekonaniem, ale no kto tam ma strzelić tą bramkę?
Harry Maguire, ale nie zagra, no to w sumie nie.
To właśnie chciałem powiedzieć Harry Maguire albo Onana. Albo go przelobują z połowy, no.
No tak, tak jakiś wylewik śmieszny na start sezonu byłby w sumie ciekawy. Hm. Nie wykluczam, nie wykluczam.
No to, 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 to prawda, tylko wiesz, najgorsze jest to, że żeby, żeby był wylew, ten słynny i mityczny, to z reguły musisz naciskać, nie?
To jeszcze zagrożenie musi być.
Żeby wytworzyć tą presję, żeby tam ktoś mógł coś odwalić, nie?
Tak.
A to Wolves to z reguły wyglądało tak, że oni nawet, żeby oni stworzyli zagrożenie, to musisz im podać, usunąć się z drogi, a najlepiej jeszcze im piłkę zabrać i samemu sobie ją wkopać, więc no...
No niestety, wydaje się, protokół męczenie były i ten mecz to byłby godny tej multiligi tam. Do paździerzy. No chyba że Manchester United odpali, to wtedy przeproszę Manchester... Nie, nie przeproszę Manchester United, ale będzie ciekawiej.
Nie przeprosisz, wiem, że nie przeprosisz.
No, gdzie tam? Chyba że ten Hag ładnie poprosi na konferencji oficjalnej, to wtedy przeproszę go.
A za co ma ten Hag cię przepraszać?
Nie, ja, jak powie mi, żebym go przeprosił za to, a wygrają trzy zero oficjalnie z imienia mnie wymieni, to ja go przeproszę.
Mhm.
I nawet pisemnie mogę. Po angielsku.
Dobrze.
Yy, tak, tak. Myślę, że to od nas na tyle <laughs> w tych predykcjach na pierwszą kolejkę nowego sezonu Premier League, która już, tak jak przypominam, zaczyna się jedenastego sierpnia o godzinie dwudziestej pierwszej na Turf Moor meczem Burnley Manchester City. Panowie, dzięki wam za udział w tym odcinku. Mam nadzieję, kochani widzowie, że wam również się to podobało. Jeśli tak, no to zostawcie lajka pod tym filmikiem oraz pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału, jeśli chcecie być na bieżąco. Pamiętajcie również o naszej lidze F P L, gdzie możecie wygrać książkę dowolną, jaką chcecie, jeśli wygracie, o tematyce piłkarskiej. Link do ligi znajduje się w opisie, tam macie również nasze inne sociale. Ja się tutaj serdecznie z wami żegnam i życzę wam udanego sezonu Premier League. Do zobaczenia i siemaneczko.
Pa, pa.
Cześć.